Mortem, proszę nie zostawiać mnie samego. Powtarzam.
Co?
Pawełko przed nami.
No widzę, widzę.
Ale to jest jedna z, nie?
Mhm. Ile aut, kurwa, co jest? Aż tyle ludzi na urbex coś przyjechał?
O kurwa.
To karetka tu jest. Czy coś odjebało?
Można nagrywać.
Ty, co tu się odjęło?
Coś tu się odjebało chyba. Jak karetka przyjechała? Wiesz, chuj wie, może ktoś zawału cel dostał?
Na chwilę. Jest przypał. Masz streama? No. Ale widać mnie? Tak, no. Jest problem. Karetka jest na Zofiówce.
Zawsze jest karetka normalnie z ratownikami.
No. Odjebało się.
A ja mam dzisiaj
No, ja rękawice sobie
Siema.
Cześć, Ludwik.
zgarnął.
No co?
A gdzie ta Wika?
No, serio, serio, no.
Ten, tam były pustaki i oni wyjebali to.
Ale ogólnie, no, jest takie, jak wchodzisz do kaplicy, nie? To masz taki okrąg zrobiony. No tam jakiś rytuał się odpierdalał. Ale ciężko, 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 ciężko.
Będzie dobrze, chodź.
Ja jestem Piotruś albo Aspen, nie żadna kurwa. I to tutaj, nie?
Tak.
Ja sobie chcę poczytać.
Tylko nie na głos.
Mhm.
To jest strasznie ciężko, tak, nie?
Nie, no tak. Co leży? Opona jakaś.
Mhm.
No i witam.
Ty już nagrywasz to?
No.
Tutaj był ktoś ostatnio.
Jak to?
Ej, to jest koło. Tu była opona ostatnio, ja w tą oponę wsadzałem żarówkę. Koło.
No jest koło.
Zobacz.
No, jest koło.
Tego, osta- tego ostatnio nie było. To była opona, ja w tą oponę żarówkę wsadzałem. Ten se zapierdala, chuj wie, czy to pentagram, czy co. Chłop se idzie w środku.
Stary, ale my tu byliśmy dwa tygodnie temu.
No tak, od tego czasu ktoś tu był. I od tego czasu ktoś tu coś rozjebał.
A w chuj jest rozjebane.
Ty, ale to nie było wtedy ten? Ty, co tu się stało?
No ktoś przyszedł i to rozpierdolił.
Ale po chuj. Po co ludzie coś takiego niszczą w sumie?
Nie mam zielonego pojęcia, ale...
To im to przeszkadza.
Opony.
Butelki porozpierdalane, to ostatnio było całe.
No to pewnie kiedyś było przejście na dół, ale zasypali.
Nie, to raczej jak już to są jakieś dojścia do rur, czy coś takiego.
Nie, to na pewno. No albo do piwnicy nawet mogło być zejście kiedyś. Kurwa, same puszki piwa. Puszki, kartony, butelki. To jest w tych łóżkach zapierdala.
Nie, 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 nie mam tam sobie, mamy pielnik.
Ale i tak to.
Nie no, w takie miejsce nie chcę wchodzić z takimi łóżkami.
A nic.
Człowieku.
Co?
No tutaj ktoś się bawił ewidentnie w rysowanie koła, to na sto procent.
Ale nie ma żadnych śladów po kole, tylko jakby to posprzątano po prostu.
Nie no, jak nie ma śladów po kole?
A nie, jest, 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 patrz.
No zobacz.
Jest, jest, no.
O kurwa, ty bez kitu.
A w tym miejscu ostatnio leżała opona, tu.
Hmm.
No. A my
I ja w tą oponę
Ale
byliśmy ile?
wsadzałem
Dwa ty...
patrz jakie, patrz jakie równe w ogóle.
żarówkę.
My tu byliśmy stary dwa tygodnie temu.
Hmm. Równe w chuj jest to koło. Hmm. Nowe. Zapytaj, czy można.
No jak ci pytanie masz?
Tam idziesz do piwnicy, nie?
Jak do piwnicy?
No tutaj idziesz do piwnicy.
To ja nie idę ten pierwszy.
To jest piwnica, bo tędy wychodziliśmy.
Nie idę pierwszy.
Chodź.
Dobra, później mam.
W piwnicy nie ma internetu.
Mam ci zatrzymać?
To ja ci będę dawał latarkę.
A, bo tu nie ma internetu w piwnicy. Gdzie jest Martin? A ty nie chciałeś Przemek do piwnicy.
Nie pójdzie tam.
No, w tamtej nie wchodziłem, ale poszedłem.
Przemka się już zmieniło.
Maski na twarz te załóżcie, bo tu ciężko się dycha, kurwa.
No, masz chwilę.
No, ja już czuję.
Ty, Wakos tu był.
Robią?
Co się stało?
No, chodź Ruda,
Żyjesz tam?
O kurwa!
chodź do mnie.
Zobacz sobie tą ścianę.
Ale nie patrz tam jest, chodź, chodź. Zgaście, albo ten, odwróćcie chociaż latarki.
O kurwa, no to jest popierdolone.
No.
Ty zasłoń się ręką. I spójrz na to, że ja wchodzę, z, ja wchodzę stąd sam, bo ja poszedłem od drugą stroną budynku.
No.
I spójrz kurwa na kamerę.
Pojebane.
O kurwa. Pojebanie, co?
Pojeby. Pojeby, to nie jest dla ludzi o...
To jakiś no.
Weź zaświeć tu ten.
Pierdalam się.
Stary.
Pizza. Pizza se ktoś upierdalał. Kumasz?
Patrz jak to na GoPro zajebiście wygląda.
Ludzie są pojebani.
GoPro ma mniejsze wyłapanie światła.
Co tu jest? Jest jakaś liczba, nie?
Nie czytaj tego, co jest na ścianach.
Ja wiem, ja wiem.
Chyba że jest w miarę po polsku.
A to jest tak popoprane, że nie czytasz tego, co widzisz.
Nie ma co czytać tego, co jest napisane, chyba że jest po polsku.
Nie, nie, nie.
O kurwa. Ile pojebano.
A widzieliście lewą, lewą stronę?
Tak.
Mhm.
Mocno go nazwa.
To jest zapisane na przykład naczynie.
Tam jest zawalony tunel. Patryk tam poszedł do końca.
Ty. Daj. Czy wejdziesz normalnie?
Wejdę, wejdę.
Kurwa.
Więcej, bo też jest gałązka.
Ty. Jakie tu jest wzmocnienie. Pręty.
I jest przejście dalej chyba pod koniec.
O kurwa.
No, klasyczny pentagram na ścianie.
Wejdź tu.
Patryk, chodź do nas.
Poczekaj, bo ja idę do końca tego.
Ale to czekaj, to przejdziemy zaraz razem.
Co to jest?
Idę za nim, bo latarki nie mam.
A twoja co?
Patrykowi dałem.
O, myślałem, że padła ci kolejna, już bym zwariował.
Nie, nie, nie. Nie, mam w razie czego baterię na zmianę od razu wrzucę kolejną.
Patrz to. No jest w takim miejscu. Hm. Skąd tu kurwa ten piasek? To jest pojebane, nie? Ty, patrz to.
Idziemy dalej.
Widzisz to?
Co?
Coś czerwonego. Co to kurwa?
Co to jest?
Nie wiem. Jakiś pył czerwony. Jak... <laughs> Powiedziałem, że...
No. Nie no, to, to tutaj koniec świata.
Popatrz tam. Płachta jakaś kurwa. Widzisz to? Poczekajmy na Patryka. Patryk! Patryk, chodź do nas.
O, właśnie
Chodź do nas.
Tak, twoja prawa.
O kurwa, ty co jest?
Co tu się odbija?
Znaleźliście ten pokój z oczami?
Tak.
Nie. O tak, no.
No to jest to. Ja byłem po drugiej stronie.
A, a patrz tu! Ej, jakie echo tu jest, kurwa.
Dobra. Ja jestem z chłopakami z, od drugiej strony.
Widzisz to?
Ja tu byłem tylko z drugiej strony, bo tam jest przejście. Jest dziura czasami w piwnicy.
No ta płachta to jest schizo chuj.
To bardzo prawdopodobne, że jesteś blisko nas, bo ja...
No, o kurwa. O kurwa, ty, patrz tu, patrz tu.
Kurwa, znalazłem przejście.
O kurwa, no.
My jesteśmy w piwnicy. Ale jest taka atmosfera tu, jest tak kurwa gęsto.
No. Jest w chuj.
To jest pojebane na ścianach.
A
Ja byłem z drugiej strony.
To nie koniec bajki.
idziemy tam, nie?
No.
Ja tam byłem po drugiej stronie. I tam jest dalej przejście jeszcze jak coś i jest wyjście na zewnątrz.
Patrz, patrz w ogóle na czym to kurwa wisi. Na jakichś hakach.
No od drugiej strony to wygląda jak duch, co nie?
Ale te oczy pojebane, ty. A tu co jest?
Jesteśmy w pomieszczeniu, słuchajcie.
Co jest?
Jesteśmy w pomieszczeniu, które jest całe pełne narysowanych oczu.
Chodźcie tu.
Dobra, zrobię ci zdjęcie.
A to jest napisane? A to jest wygenerowana jakaś losowa przez A I.
Tak.
A mokra w ogóle, nie? No to jest wilgotno w chuj.
No.
Chodźcie tu do tego pokoju.
A tu masz kolejne.
O, ty, skitu.
Tylko spadło.
Oj, Patryk, chodź tu.
Dobra, mam dla ciebie zdjęcie tego pomieszczenia pełnego oczu. No powiem ci, że wygląda to mega creepy. A jeszcze ci zrobię zdjęcie, co cię jakby wita na wstępie do tego pokoju.
Patrz. Ile tam znaczy w ogóle?
A to jest pierwszy, to jest parter, nie?
No, nie, to jest piwnica niby.
Nie, to jest piwnica.
Patrz.
Piwnica.
Jesteśmy kurwa najlepsi. I se podpisali ludzików.
Pa, człowiek.
Siema.
No tam Patryk.
Weź się pokaż.
Yo! Tu je, chodźcie tu. Zobaczcie, co tu jest. Ja mam całą salę. Ale ścian bym nie czytał.
O kurwa.
O kurwa.
Tu sobie zobacz tą ścianę, ale tu bym nie czytał. Chuj wie, co tu jest napisane. Jest cała ściana zabazgrana jakimiś różnymi tymi.
No, no, no. Dokładnie tak, myszeczką. Kleisz?
Ale ogólnie, tak całkowicie poważnie mówiąc, to w tamtym miejscu, tak jak spojrzysz tam, za oknem, jak stałem tak jak oni teraz są w tamtym miejscu, to autentycznie słyszałem jak coś w stylu sapania zwierzęcia.
No. No.
Jakby zwierzę odbiegło i zaczęło sapać.
No.
Stanęło już w miejscu i zaczęło sapać.
I
Ogólnie zajebiście pojebana rzecz.
tu co?
Auto zapierdala.
I co było?
Yy, mogły to być prysznice na przykład. To wygląda jak kibel.
Chodź tu,
To wygląda jak prysznic, no, te ściany.
O, mógł, mógł, mógł być. No.
To co kurwa?
To to jest? Się spaliło?
Co to jest?
Tak jakby się coś tu kurwa spaliło.
Tu się tak ciężko oddycha, w tamtym pomieszczeniu to jest tak tak zacina.
Nie wiem, co to kurwa jest. Kurwa, jaki dziwnie powietrze.
Wszędzie ten kurwa grzyb, no.
No.
W środku tego, w środku tego korytarza wyłącz.
Podejdźcie, podejdźcie w jedno miejsce, tam na, na, jest na połowę. Zgaście sobie latarki, stańcie, usiądźcie i po prostu się wsłuchajcie w otoczenie.
Znaczy do otoczenia trochę powiem wam, że bez powietrza.
Nie wiem, czemu on mnie schizuje.
No.
Tu można oddychać przynajmniej. W miarę.
Można, no.
Bo jest przebieg.
Myślałam, że to muzyka gdzieś gra. Nie, nigdzie nie gra muzyka.
No to klatką do góry idziemy?
Idziemy.
A...
Idziemy, ale tutaj, nie?
To tu się może zatrzymamy, co?
No to dobra. Uwaga.
Are you ready? I na cicho, stańcie sobie prosto.
Ja nie wiem, jak to zgasić.
Powiem wam tak, bawcie się świetnie, a właśnie idę sam przez las.
To chodźmy do góry.
No, idziemy.
Na górę jak pada deszcz, chcemy iść?
No a co?
No co?
W sumie nie pada, teraz chyba tylko zawiało.
Zawiało z liście leciało.
Przytrzymaj Ruda na chwilę.
Ale ta czaszka tam to jest chuj, nie?
No.
Zwierzę albo coś od strony lasu. I na, na sto procent coś mi chodzi i to mówię teraz całkowicie przerażony. Chodzi mi coś od strony lasu i nie jestem w stanie, nie mam totalnie jak do was dojść. Schodzę do piwnicy.
On jest jebnięty.
Pytanie do chłopaków. W ogóle słyszycie mnie?
Słyszę cię, lekko przerywa, ale cię słyszę dobrze.
Pytanie do chłopaków, czy w razie czego wiedzą, jak szybko się do mnie dostać, gdybym zaczął panikować.
Mówią, że tak, tak, tak.
Przyjął. Jestem w pomieszczeniu z oczami.
Jeszcze raz powtórz.
Jestem w pomieszczeniu z oczami.
Dobra, przyjął.
Niczego stąd nie zabieramy. Horrora. Proszę, moi drodzy.
Uff, dobra. Więc tak. Yy, znajdujemy się obecnie na terenie zakładu dla nerwowo i psychicznie chorych Żydów, który został wybudowany w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Znaczy w tym roku zaczęła się jego budowa. Zaczęło się od powołania Towarzystwa Opieki nad Ubogimi, nerwowo i umysłowo chorymi Żydami w tysiąc dziewięćset szóstym roku przez Adama Wiesela, warszawskiego psychiatrę Samuela Goldflama, Goldflama, uznanego neurologa i działacza społecznego Ludwika Bregmana, neurologa, autora podręczników Diagnostyka chorób nerwowych oraz Adolfa Weisblatema, budowniczego między innymi lubelskich wodociągów. Nie mniej ważną postacią dla postawienia pierwszego zakładu dla umysłowo chorych na terenie Otwocka była Zofia Endelman, która na co dzień pracowała z pacjentami z zaburzeniami nerwowymi i psychicznymi. Dzięki środkom, które Zofia przekazała towarzystwu na zakup siedemnastu hektarów działki, wcześniej sprzedawszy własną biżuterię, w tysiąc dziewięćset ósmym roku powstał pawilon męski dla chorych nerwowo i umysłowo Żydów, a środek zyskał popularną do dziś nazwę. Dwa lata po tym zajściu towarzystwo wybudowało drugi pawilon, tym razem, tym razem przeznaczony dla kobiet. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku powstał kolejny. <clears throat> Cztery lata przed wojną światową zakład dla nerwowo i psychicznie chorych Żydów mógł pomieścić dwieście siedemdziesiąt pięć osób i był największym tego typu zakładem w Polsce. Ci ludzie mogli leczyć się tutaj za darmo, ponieważ koszty opieki, e, nad ich pobytem i leczeniem pokrywały gminy żydowskie, w których oni mieszkali, bądź samo w sobie towarzystwo. Niewielką liczbę z tych pacjentów utrzymywały tylko rodziny. Pierwszym z kierowników tego zakładu został doktor Samuel Goldflam, który czerpiąc przykład z niemieckiego psychiatry Hermana Simona, postanowił leczyć tutaj ludzi charakterystyczną metodą zwaną terapią pracy.
Może po niego idziemy?
A medyków już nie ma.
Mogą być jeszcze, bo ich słychać.
Czy ty chcesz, żeby wyjść po ciebie?
Nie, śmigam.
O,
Pierdalam.
On wpierdala w głąb piwnicy, ty.
Idziemy?
pojebany.
Przechodzi, przechodziliśmy.
Tak.
Zgadza się, przez wyrwę małą taką, no.
I do końca musi iść.
I do końca idź.
Jest wyjście wyżej.
Aha.
I zejście niżej.
Tak, tutaj. Biała szmata tam była?
Tak jest.
Było.
Zgadza się, to jest to?
Co?
No, jakieś graffiti zwykłe, myślałem, że coś fajnego.
O człowieku, patrz tu.
No. Patrz tu, czy? Patrz, tam znowu w rogu coś jest takiego. A to kable. A nie. To liście tu wraca, w sensie kurwa korzenie z drzewa tu wrastają, ty. Pojebane gówno.
Dawaj tu. Tutaj. Ty, to jakaś strzałka jest? Paweł?
Nie wiem. Wróciliśmy się na chwilę.
Ja nie wiem, czy jak on nie będzie mówił nie pięć minut, to mam do niego powiedzieć, czy nie?
Ty patrz to.
Co?
Co tam jest?
Dziura.
To szybko kominowy był.
No nie, bo to szybko
I bardziej spokojnie.
Co tam? O kurwa.
Co?
Cicho, cicho. Coś słyszałem.
Ja też to słyszałam, to w tym momencie powiedziałam, że cicho.
Okej. Teraz chwilę.
Idziemy tam.
Otwieramy tą kanapę?
Ja za sobą mam skład, a ty schowaj się w cieniu. Tu za bratem stoi brat, jedna pieczęć na ramieniu. Znamy się już tyle lat, nie trzeba więcej kolegów. Chciałeś zaszkodzić nam, to nie będzie po twojemu. Wszystkie zawistne kurwy, które zaglądają w kielnie, wszystkie tępe parówy, co się prują przez internet.